Czy zastanawialiście się kiedyś, gdy gdzieś jesteście, co znajduje się pod wami? Ja jestem teraz w centrum Manhattanu, a pod sobą mam książki. Serio. To jedna z najbardziej niezwykłych rzeczy, którą można znaleźć tutaj, w Bryant Park, dokąd zabieram Was w tym filmie. Zaraz dowiesz się, o co chodzi z tymi książkami, ale najpierw jeszcze kilka słów o tym miejscu. Bryant Park powstał w połowie XIX wieku. Zanim stał się miejskim parkiem, był cmentarzem dla ubogich, a także zbiornikiem wody pitnej dla części Manhattanu. Został wyremontowany w latach 30. XX wieku, ale później znów o nim zapomniano i to, co dzisiaj widzisz tu na miejscu, to efekt ponownego otwarcia parku w 1993 roku. Ten ogromny budynek, który widzisz za mną, to miejska biblioteka, która powstała tu ponad 100 lat temu. Pod koniec XX wieku w bibliotece brakowało już miejsca na nowe pozycje. Zdecydowano się wtedy wybudować podziemne magazyny dla książek. I teraz już wiesz, dlaczego stojąc tutaj mam pod sobą właśnie książki. Pamiętaj o tym, gdy będziesz tutaj, że chodzisz po chodniku, pod którym jest literatura. Ale Bryant Park jest ciekawym miejscem także z innego powodu. W Nowym Jorku jest aż 1700 parków. Największym i najbardziej znanym jest oczywiście Central Park, położony w środkowym Manhattanie. To właśnie tutaj znajduje się znana na cały świat Sheep Meadow. Dlaczego znana? Bo ten właśnie widok z tego miejsca na nowojorskie wieżowce znasz z tysięcy filmów. Ale w Nowym Jorku jest też wiele małych parków, takich jak właśnie Bryant Park, czy choćby Tompkins Square Park, który możesz zobaczyć w jednym z naszych filmów. Co ciekawe, najwięcej terenów zielonych jest nie na Manhattanie, ale na Bronxie. A w sumie parki i tereny zielone zajmują 14% powierzchni całego Nowego Jorku. Tylko 14%, bo znacznie więcej terenów zielonych, oczywiście procentowo, mają Singapur, Sydney, Wiedeń czy Warszawa. W przypadku polskiej stolicy tereny zielone zajmują 40% jej powierzchni. No dobrze, ale dlaczego akurat Bryant Park? Odpowiedź widzicie za mną. To pomnik Williama Cullena Bryanta, XIX-wiecznego amerykańskiego poety, dziennikarza i abolicjonisty. W Nowym Jorku znany jest on także z tego, że jego artykuł w gazecie pośrednio doprowadził do stworzenia Parku Centralnego, czyli wspomnianego przed chwilą najsłynniejszego i największego parku w mieście. A dlaczego warto przyjść tutaj i po prostu odpocząć? Zobacz tę mapę. Bryant Park to, jak widać, przede wszystkim ogromny trawnik. Nowojorczycy uwielbiają tu odpoczywać, ale także ćwiczyć jogę czy przychodzić na koncerty. A zimą znajdziesz tutaj lodowisko, nie tak duże jak w Parku Centralnym, ale także mające swój urok. To lodowisko znasz zresztą z kilku filmów.
Bryant Park jest bardzo popularny wśród Nowojorczyków, którzy pracują w środkowym Manhattanie, bo znajduje się w środku miasta i z okolicznych biur można tu wyskoczyć na kawę czy lunch. Bryant Park jest także oazą spokoju w środku głośnego miasta. Opowiadał mi o tym zresztą Marek Wałkuski, korespondent Polskiego Radia w USA w niedawnym odcinku podcastu. Link znajdziesz teraz na górze ekranu. A co oprócz odpoczynku i wspomnianej jogi można robić tutaj w Bryant Park? Wiele osób przychodzi tutaj rysować, pograć w ping-ponga czy w szachy, ale także poczytać książkę. W końcu jesteśmy tutaj obok biblioteki, a nawet nad nią. Znajdziesz tu także poetów czytających swoje wiersze. A w zimie wspomniane już lodowisko. Na trawniku pod wielkimi namiotami organizowano też targi oraz pokazy mody. To wszystko sprawia, że choć Bryant Park jest stosunkowo niewielki, to jest jednym z najbardziej popularnych parków miejskich na świecie, przynajmniej gdy chodzi o liczbę odwiedzających w przeliczeniu na metr kwadratowy. Podpowiedź dla turystów: wszystkie wydarzenia w Bryant Parku są za darmo, więc nie martwcie się, jeśli wydacie za dużo na zakupach w Nowym Jorku. Bryant Park to jedno z tych miejsc w Nowym Jorku, o których niewiele dowiesz się z przewodników. Na naszym kanale na YouTube mamy zresztą więcej takich niebanalnych i nieodkrytych miejsc w Nowym Jorku. Jak na przykład inny park. Opowiadam Ci o nim w filmie, do którego link znajdziesz na górze ekranu. Subskrybuj zatem nasz kanał na YouTube, bo znajdziesz tutaj znacznie więcej produkcji, przewodników, ale i podcastów, w których opowiadam Ci o ciekawych wydarzeniach na świecie, zarówno w Ameryce, jak i na Bliskim Wschodzie czy w Azji. Komentuj, zostawiaj lajki i koniecznie powiedz o nas swoim znajomym. Do zobaczenia!